Witajcie, z tej strony Bartex i
Wielki Tata, siemanko w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars.
Brawl Stars. Mamy dzisiaj...
Wymaksowanego już Clancy'ego, ale to nie o tym odcinek. Clancy jest już na jedenastym poziomie, wszystkie postacie na jedenastym poziomie.
Mamy karnet prawie skończony.
No jeszcze piętnaście sztuczek i będzie karnet skończony, ale to jeszcze daleko do końca sezonu, mamy na to czas.
Jest nowa skin Jackie.
Oferta Montwa Jackie za gemiki, możliwość kupienia, ale teraz nie. Mamy odcinek z serii najrzadszy skin, który możecie spotkać w grze Brawl Stars.
No. On jest.
Bartek wie, jaki to jest i zaraz znajdzie dla was. Jeszcze chwila, jeszcze sekundka. Mamy.
Ten skin.
Mówię, że jest najrzadszy, bąbelkowka, bąbelkowa Amber.
Amber.
Więc bierzemy za błyskotki.
Błyskotki.
Potwierdzamy zakup. I mamy to bąbelkowa Amber jeżdżąca na rolkach, mający coś w zasadzie jakiby tak pan policjant, który ma do pokazywania kierunku lizaka, dokładnie tak.
Lizak.
I Bartek szuka spokojnie Amber. Amber jest, mamy pierwszy skin, ale jaki?
Pierwszy skin do niej.
Wyjątkowy, bąbelkowy. I jedziemy, Bartek, żeby zobaczyć, że mamy złoto i będziemy walczyć o co?
O diamenta i mityka.
Mityczny jest w tym sezonie do zrobienia.
Więc my zaczynamy zobaczyć, czy on jest w ogóle jakiś nowe, małe tekstury.
A, czyli jak on uderza. Odpalałeś coś za gemiki?
Nie. A co można...
W sensie za pucharki, że to jest... Tak?
Nie.
Dobra, Amber leci. Bąbelki lecą, proszę państwa.
Fajny skin, fajne duże, długie takie włosy strasznie. O kurde, patrzcie, teraz rozwalamy.
Bąbelki.
Patrzcie, co ja robię.
A, Penny wyskoczyła z krzaków.
Jednym strzałem. To jest niemożliwe.
Mamy jeszcze gadżet, który jest naokoło.
A to zaraz. Teraz.
Nie, nie, czekaj na Ems, która teraz cię zjadła.
To jest niemożliwa ta gra. Ale patrzcie, mam fajny właśnie taki chód.
Dawaj, dawaj Ems.
O kurde.
I panią pewnie też. Po lewej stronie. Puszczaj, opuszczaj plamę oleju. Tak jest, lecimy do góry. Jeszcze gadżet mamy dodpalony. Pam, widzę, tutaj robi robotę.
O kurde.
Życie sobie załaduj.
Może.
Nie, już przegraliście.
Ale... Wielki to może przetestujesz tego skina?
Ta, przetestuję skina, patrz jak schował się specjalnie w krzakach, żeby poczekać na ten moment, kiedy ktoś podejdzie. Na singla się nie nadaje, bo jest mapa, która, która się Amber nie nadaje.
Nie. O nie, przegraliśmy.
Więc nawet nie przetestowaliśmy za bardzo.
Jaki to testuję?
A mogę, czemu nie? Bartek wybrał kandydatów dnia, ja sobie wybiorę.
Napad?
Nie wiem, czy to jest sens napad wybrać na Amber.
Może. Chcę ją przetestować oczywiście. Będziemy jeszcze testowali wszystkie skiny. Wodne może. Robimy taki odcinek. O kurde. Brązy przeciwko...
Spaliłem wszystkich, ale dostałem bombę.
Co on robi? Czemu nie idziesz do góry niszczyć safe? A, bo jaki to tam idzie ich rozwalać.
Tak jest.
No i wygrywamy.
I wygrywamy to. Czekam na, na, jeszcze na nich.
To tu mapę grał, to mapa jest fajna akurat.
Panie idą do mnie, tylko idą tam do nas. Jakie to są ciołki. A, a bo ja jestem ciołek.
Ale wygraliśmy.
trzy, dwa, jeden, win.
Patrz, jak szybko to wygrała, przegrałem. I nie wiem, jak to jest możliwe, bo może taka mapa.
No. Obszatkowałem tamtych. Nita zrobiła swoje. Wygrana, dodatkowe żetony.
Zwycięstwo.
Zwycięstwo, proszę państwa. Patrz, jak ona śmiga. No i takie bąbelki zostawia po drodze.
Nie ma takich bardziej...
Co bardziej?
A, to ona puszcza takie te, jakby puszczała banki, że do, do dmuchania. To
No tak, to jest do dmuchania baniek.
teraz mi się przypomniało.
Bartek ma rację, rzeczywiście. Jeszcze zapalimy ten, bo faktycznie to jest, ona jeździ na rolkach, bo jest transportowo, plus dmucha bańkami i ona atakuje nimi. Pa.
Dobra, testujemy pod względem, czy jest dobra na zbiory klejnotów.
No zbiorokon to jest ok, ale chodzi o to, że po prostu świetnie wygląda.
To jest skin jako nowy, odświeżony, to dobrze. A zauważyliście, że ten squid, squeak jest rzadki, a, mam, a mamy go? Patrzyłem ostatnio. I nie można go kupić, nie ma go w sklepie. Tak jak Leona naszego. Jak da się skupił, zobaczymy, czy wygra. Raczej nie, bo pewnie coś się połasi na gemiki przegracie. Jak przeważnie się dzieje. Ale możemy wygrać. To jest taka bąbelkowa. To będzie ogień z tego? Zobaczymy zaraz.
Patrz, ogień będzie może z tego, albo to zniknie zaraz.
Zaraz zobaczymy, jak wejdą.
Wchodzą. Ta, to jest taka woda, która znika. Parująca woda jakby.
Jeszcze kogoś trafiłem. Leon dostał. Mamy Spike.
B, F, A ucieka, A ma.
Ratujemy Spike'a.
Trzeba ratować Spike'a, Leon ma jednego i ucieka. Jaki to jest dziwna taka ta gra. Do tyłu, Spajkuś. Spajkuś do tyłu. Spajkuś zginie, tak jak zawsze.
Kurczę, nie zdążyłem rzucić.
I patrzcie, co ten Byron robi. Zbiera i ucieka.
siedem. dziewięćdziesiąt trzy H P.
Co jest? Widzowie, musimy teraz wygrać. Rozwalić tą wieżyczkę. Do tyłu.
Czemu nie mogę zdążyć? Coś telefon się popsił, że wam powiem szczerze, nie mogę jednocześnie coś zrobić kilku rzeczy.
Też tak mam. To może Brawl Stars tak zmienił. O kurde.
Nie, nic ja zrobiłem. Kicha wyszła. Nie potrafiłem grać Amber. Palce mi się ślizgały, nie miałem pojęcia, jak to kliknąć jednocześnie, żeby podpalić, rzucić tego, jednocześnie nie mogłem tego zrobić.
Mm, nie wiem. E, zobaczcie nasz klub. Są nowe osoby dołączyli.
Mamy prawie milion punktów.
Tak.
Mamy dziewięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt sześć. Bartek.
Okej, to gościu ma już mistrzowską rangę.
No ale to nie będziemy go gonić.
Więc co?
Jak wam się podoba najrzadszy skin w Brawl Stars? Tym bardziej dla Amber jest moim zdaniem kozacki. Jakim zdaniem jest wasz najrzadszy skin? Najrzadszy, najładniejszy? No kwestia jak zwał, tak zwał.
Więc co? Widzimy się w kolejnym odcinku.
Heja!